30 lipca 2025 roku potężne trzęsienie ziemi o magnitudzie 8,8 wstrząsnęło wybrzeżem Kamczatki w Rosji, a w ciągu kilku minut narodziło się tsunami. Fale sięgające nawet 5 metrów uderzyły we wschodnią Rosję, podczas gdy fale o wysokości 1,3 metra dotarły do północnych wysp Japonii. W głębinach przebudziła się siła i morze odpowiedziało. Europa jest zagrożona. Według UNESCO niedługo w duże miasta na wybrzeżu Morza Śródziemnego jak Marsylia, Stambuł czy nawet egipska Aleksandria uderzy tsunami. Naukowcy z tej organizacji oświadczyli, że są w 100% pewni swoich obliczeń. Później ONZ stwierdziło, że do przyszłego roku lista miast zagrożonych przez wielkie fale powiększy się o kolejne 40 miast z 21 krajów. Wciąż ciężko przewidzieć, jak wysokie będą fale. Jednak jeśli osiągną co najmniej 1,5 metra, tsunami będzie w stanie porwać samochody, uszkodzić linie energetyczne i zalać pierwsze piętra budynków mieszkalnych. Niestety Europa raczej nie wyjdzie z tego cało. A tsunami nie jest nawet największym zagrożeniem ze strony oceanu. Jaka fala może wkrótce zgładzić ludzkość? Indonezja, rok 2004. Angielska rodzina udaje się na plażę Mai Khao w Tajlandii, by popływać w oceanie. Nagle 10-letnia Tilly Smith zaczyna bać się i krzyczeć do rodziców, że zbliża się tsunami. Zakładając, że dziewczynka zmyśla, jej matka bagatelizuje sprawę i spaceruje dalej w kierunku wody. Większość ludzi nie jest w stanie rozpoznać zbliżającego się tsunami. Dlatego dziś UNESCO opracowuje programy mające na celu przygotować ludność na nadchodzącą katastrofę. Mieszkańcy zagrożonych obszarów będą musieli nauczyć się, kiedy bić na alarm, a kiedy nie ma takiej potrzeby. Jednak ocean ma w zanadrzu jeszcze inne, bardziej nieprzewidywalne zjawiska. Na przykład zabójcze samotne fale. Mogą osiągnąć ponad 30 metrów wysokości, czyli 15 razy więcej niż zwykła fala. Okręt USS Ramapo zasłynął z tego, że uderzyła go fala o wysokości 34 metrów. Takie rozmiary wystarczą, by zatopić połowę Noisy Alanana, najwyższej latarni w Afryce. Statek pozostał jednak względnie nietknięty, a załoga przeżyła. Zwykle jednak przy spotkaniu z taką falą kadłuby statków nie są w stanie wytrzymać ogromnego ciśnienia, a okręty toną w ciągu kilku minut. Równie zabójcze są kwadratowe fale. Przecinają się one ze sobą pod kątem prostym, tworząc na wodzie wzór szachownicy. Często dzieje się tak, gdy wiatr popycha falę w jedną stronę, a prąd morski w drugą.
Mają zwykle do 3 metrów wysokości, lecz tak są w stanie otoczyć statek ze wszystkich stron, by złapać go w pułapkę, z której niemal nie da się wydostać. Za to najrzadszym zjawiskiem morskim jest zabójcza fala wyjątkowa. W 1995 na Morzu Północnym wśród 10-metrowych fal pojawiła się jedna szczególnie ogromna, nietypowa dla mórz fala. Odnotował ją laserowy rejestrator fal na platformie wiertniczej Draupner. Urządzenie wykazało, że jej grzbiet wynosił 27 metrów. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Naukowcy wciąż nie wiedzą, skąd mogła się wziąć, bo był to pierwszy i jedyny raz, gdy odnotowano taką falę. Nie oznacza to jednak, że nigdy dotąd się nie pojawiła. Takie zabójcze fale mogą powstawać częściej, niż nam się zdaje, ale ci, którzy ich doświadczyli, nie mogą nam już nic o nich opowiedzieć. Nagła 30-metrowa fala gładzi wszystko, co stanie na jej drodze. W przeciwieństwie do fal wyjątkowych o tsunami wiemy już sporo. Ich historyczne zapisy pomagają badaczom określić przyczynę ich powstania, a czasem pozwalają nam nawet przewidzieć, kiedy pojawią się nowe. Spójrz na ten ogromny krater. To Chicxulub, pozostawiony przez asteroidę o średnicy 14 kilometrów. 66 milionów lat temu ciało to uderzyło w Ziemię z niebywałą prędkością. Fala uderzeniowa wywołała 100-metrowe tsunami. Dziś mogłaby całkowicie przykryć Big Bena. Była ona tak potężna, że zniszczyła warstwę dna oceanów, powodując lukę w zapisie geologicznym naszej planety. Ślady tej fali widoczne są w 120 próbkach skał zebranych dookoła świata. Po tsunami nastąpiła epoka lodowcowa i wyginięcie większości żywych istot. Skoro dinozaury nie przetrwały takiej katastrofy, to co by było, gdyby takie tsunami przytrafiło się i nam? Z historii wiemy, że nawet mniejsza fala wystarczy, by zniszczyć całe osady. Na południowoamerykańskiej pustyni Atacama archeolodzy znaleźli kamienie morskie, otoczaki i muszle w skałach osadowych znajdujących się wiele kilometrów od oceanu. Później odkryto całe kamienne budynki naszych przodków. Z tym, że ściany tych domów wyglądały tak, jakby coś je przechyliło. Naukowcy ustalili, że prawie 4000 lat temu na terytorium współczesnego Chile miało miejsce wielkie trzęsienie ziemi. Po nim nastąpiło tsunami z 20-metrowymi falami. Dziś niemal całkowicie pokryłyby one chilijską latarnię La Serena.
Naukowcy twierdzą, że tsunami powstało w wyniku zderzenia dwóch płyt tektonicznych. Dlatego wybrzeże Chile do dziś jest zagrożone. Płyta oceaniczna Nazca powoli schodzi pod płytę kontynentalną Ameryki Południowej. Wielokrotnie występują tu więc trzęsienia ziemi i tsunami. W 1966 roku Chile doświadczyło największego trzęsienia ziemi w historii ludzkości. Jego magnituda wynosiła aż 9,5. Później uderzyło tsunami. Choć fala wzbiła się tylko na 9 metrów, więc dużo mniej niż tsunami, które zgładziło dinozaury, to i tak doszczętnie zniszczyła nadmorskie miasta Chile i zabiła 150 osób. A gdy dotarła do Kalifornii, liczba ofiar wzrosła do 6000. Naukowcy obliczyli, że taka katastrofa występuje w Chile co 3,5 tysiąca lat. Jak widać, współczesne tsunami wcale nie bledną przy tych prehistorycznych. Ale skąd założenie, że tsunami wkrótce uderzy w Europę? Mówi się, że przyczyną nadchodzącej katastrofy będzie aktywny wulkan Etna, położony na włoskiej wyspie Sycylii. Naukowcy dostrzegli, że powoli, lecz nieuchronnie osuwa się ono do Morza Śródziemnego, a w 2022 dwukrotnie wybuchł. Takie zmiany tektoniczne często prowadziły do śmiertelnych w skutkach katastrof. Tilly wciąż się boi i błaga rodzinę o jak najszybszą ucieczkę. W końcu jej tata przystaje na jej prośbę. Krótko przed tym pobliską wyspę Sumatrą targnęło trzęsienie ziemi. Trwało ono 10 minut, podczas których z Oceanu Indyjskiego wypchniętych zostało 30 km sześciennych wody. Tsunami dotarło do Indonezji, Sri Lanki, południowych Indii i Tajlandii, gdzie przebywała rodzina Tilly. Najwyższa odnotowana tego dnia fala miała 30 metrów. To więcej niż tajski pomnik demokracji. Tsunami pochłonęło życie co najmniej 184 tysięcy osób. Rodzinie dziewczynki udało się uciec. Konsekwencje dla europejskich miast po tsunami takiej skali będą jeszcze straszniejsze. Możemy je oszacować, patrząc na Japonię, która doświadczyła już wielu klęsk żywiołowych. Państwo to leży bowiem w najbardziej niebezpiecznej strefie.
Japonia znajduje się na styku czterech płyt tektonicznych: pacyficznej, północnoamerykańskiej, euroazjatyckiej i filipińskiej. Jest też w pierścieniu ognia, czyli regionie, w którym dochodzi do licznych erupcji wulkanicznych. W 1792 wulkan Unzen wybuchał przez całe 2 miesiące. Wszystkiemu towarzyszyła seria trzęsień ziemi. A potem jedna z kopuł lawy runęła do wody, powodując potężne tsunami. Fala osiągnęła wysokość 100 metrów, tyle co słynny japoński posąg Ushiku Daibutsu. Podczas katastrofy zginęło 14 tysięcy osób. A nie było to nawet najgorsze tsunami wywołane przez wulkan. W marcu 1980 mieszkańcy Waszyngtonu w Stanach Zjednoczonych poczuli podziemne wstrząsy. Oznaczało to tylko jedno. Wulkan Świętej Heleny był gotowy do erupcji. Zjawisku temu było bliżej do eksplozji niż erupcji. Na północnym zboczu góry pojawiło się duże wybrzuszenie. Do maja urosło ono do 200 metrów i powiększało się o 1,5 metra dziennie. Bryła ta mogła w każdej chwili eksplodować z siłą, jaką ludzkość jeszcze nie znała. W oczekiwaniu na katastrofę i darmowy spektakl turyści, fotografowie i dziennikarze zaczęli gromadzić się przy górze. Podczas kolejnego trzęsienia o magnitudzie 5,1 północne zbocze wulkanu wybuchło, odrywając się od góry. Fala ziemi i lodu runęła w dół z prędkością 240 km na godzinę. Bryła skały wpadła do jeziora Spirit z taką siłą, że w brzeg uderzyła fala o wysokości 250 metrów. Była wyższa niż waszyngtoński Kapitol. Poziom wody w jeziorze wzrósł dwukrotnie, a popiół z erupcji zmieszał się z wodą, tworząc potężny strumień błota, który zmiótł wszystko na swojej drodze. Na szczęście w pobliżu jeziora nikt nie mieszkał, więc fale nikogo by nie zraniły, gdyby nie chęć zrobienia zdjęcia na pamiątkę. Tego dnia tsunami i erupcje zabiły 57 osób. Każda z ofiar przyszła zobaczyć katastrofę. Fotograf Robert Landsburg znajdował się na obszarze dotkniętym przez wulkan, a gdy zrozumiał, że za późno na ucieczkę, postanowił fotografować do ostatniej sekundy. Włożył taśmę do plecaka i położył się na nim, by chronić zdjęcia przed popiołem i magmą, które ku niemu pędziły. Landsburg został odnaleziony 17 dni później, pogrzebany pod gruzami. Ale taśma zachowała się w dobrym stanie i pomogła naukowcom w badaniu trzęsień ziemi, które prowadzą do tsunami. Dziś badacze klęsk żywiołowych twierdzą, że katastrofa takiej skali może nawiedzić Europę w ciągu najbliższych 30 lat. Jeśli mieszkasz w strefie przybrzeżnej, tsunami może uderzyć w każdej chwili.
Gdy dziennikarze zapytali Tilly Smith, skąd wiedziała o tsunami, dziewczynka powiedziała, że zobaczyła pianę z syczącymi bąbelkami i dziwne fale wzdłuż wybrzeża. Zapamiętała te znaki z lekcji geografii, podczas której nauczyciel odtworzył czarno-biały film przedstawiający tsunami na Hawajach z 1946 roku. Tam fale nie wracały do morza, lecz toczyły się dalej w głąb lądu. Tak samo było na plaży, po której przechadzała się rodzina. Są to główne oznaki, że ogromna fala wkrótce pokryje wybrzeże, ale mieszkańcy regionów przybrzeżnych powinni być w stanie dostrzec tsunami jeszcze wcześniej. Przede wszystkim odsłoni się dno. Zanim wielka fala uderzy w brzeg, woda będzie się coraz bardziej oddalać. Należy też patrzeć na zwierzęta i ptaki. Instynktownie wyczuwają one nadchodzące tsunami i zaczną uciekać od wody. Ludzie mieszkający na obszarach, na których często występują tsunami, mają swoje własne ryby. Gdy zbliża się katastrofa, zaczynają one w panice kręcić się po akwarium. Ich właściciele wiedzą wówczas, że zbliża się klęska żywiołowa. Wskazówki te na nic się jednak nie zdadzą, gdy tsunami nie powoduje natura. Jak się okazuje, takie zabójcze kataklizmy mogą być celowym działaniem człowieka. W czasach II wojny światowej jeden z oficerów amerykańskiej marynarki wojennej dostrzegł, że po serii podwodnych eksplozji mających na celu oczyszczenie wód z raf koralowych pojawiły się małe fale. Zaczął myśleć, jaką falę mogłaby wywołać duża, potężniejsza bomba. Wkrótce wojsko Stanów Zjednoczonych i Nowej Zelandii zaczęło pracę nad tajnym projektem o kryptonimie Project Seal. Taką broń uznano za możliwą do stworzenia, ale nigdy nie powstała. Przynajmniej nie z rąk Amerykanów. W 2018 roku Rosja ujawniła plany bomby tsunami o sile od 20 do 100 megaton, zwanej torpedą Posejdona. Miał to być bezzałogowy pojazd podwodny z elektrownią i bronią jądrową o łącznej długości 24 metrów. W 2022, po tym jak cały świat zaczął pomagać Ukrainie w walce z rosyjskim terroryzmem na jej ziemiach, kraj agresora zaczął grozić Wielkiej Brytanii, że w odwecie za wspieranie Ukrainy mogą użyć bomby tsunami do zatapiania wysp. Twierdzili też, że mogą zdetonować ładunek u wybrzeży Stanów Zjednoczonych. Torpedę można rzekomo wystrzelić z okrętu podwodnego lub ukryć ją na dnie. Jej zasięg wynosi do 10 tysięcy kilometrów.
Urządzenie porusza się powoli, by nie dostrzegały go radary. Blisko celu przyspiesza do 100 km na godzinę. Ładunek o sile 200 megaton może wytworzyć falę tsunami o wysokości do 500 metrów. To więcej niż wieżowiec Empire State Building. Jeśli taka fala pojawi się u wybrzeży Stanów Zjednoczonych i przesunie się po płaskim terenie, powstałe tsunami może przejść 500 km w głąb lądu i dotrzeć do Waszyngtonu. Rosja twierdzi, że ma już 34 takie bomby we flocie Morza Północnego i Pacyfiku. Nie wiemy jednak, czy są tak potężne, jak sugeruje Moskwa, ale lepiej być przygotowanym na najgorsze. Nieważne, czy mowa o szalonym dyktatorze z ręką na czerwonym przycisku, czy o tsunami na Morzu Śródziemnym. Gdy tylko ojciec Tilly Smith usłyszał od córki o tsunami, natychmiast namówił personel hotelu do ewakuacji wszystkich wczasowiczów. W ten sposób uczennica uratowała nie tylko swoją rodzinę, ale także ponad 100 turystów i pracowników kurortu. Dziewczynkę okrzyknięto aniołem plaży. Jak więc wynika z historii nieustępliwej Tilly, w takich sytuacjach trzeba działać od razu, bo o ile rząd ma dużo czasu, by ostrzec nas przed atakiem nuklearnym, o tyle znacznie trudniej jest przewidzieć nadejście tsunami. W 2011 trzęsienie ziemi we wschodniej Japonii zrodziło wielkie fale, które uderzyły w Fukushimę. Wyłączyły one zasilanie w lokalnej elektrowni jądrowej. Fala dotarła do brzegu już w 10 minut. Tak więc nie masz dużo czasu, by się uratować. Najlepiej uciekaj jak najdalej od brzegu. Tsunami zaleje pewnie wszystkie drogi, dlatego nie próbuj uciekać samochodem. Pobiegnij w kierunku wzgórz i gór. Jeśli zdecydujesz się przeczekać tsunami w wieżowcu, pamiętaj, że tam też grozi ci niebezpieczeństwo. Intensywne ciśnienie wody może rozbić szyby, dlatego najlepiej wejść na dach budynku. Jeśli nie masz jak się oddalić od brzegu, wdrap się na silne drzewo. Czeska modelka Petera Niemcowa przetrwała tsunami na Malediwach, spędzając 8 godzin na szczycie palmy. Jeśli znajdziesz się pod falą, nie krzycz, bo połkniesz wodę i utoniesz. A największym błędem jest zejście ze wzgórz i opuszczenie schronów i powrót do domu, gdy tylko fala ustąpi. Takich fal może być bowiem wiele i mogą się one przetaczać jedna po drugiej przez wiele godzin, a każda kolejna będzie silniejsza od poprzedniej.
Czekaj więc na sygnał alarmowy lub inne powiadomienie od władz albo upewnij się, że zagrożenie minęło. Jeśli podczas katastrofy znajdziesz się w wodzie, spróbuj wspiąć się na coś, co pływa w pobliżu. W ten sposób przeżyła 13-letnia Meja z Indii. Podczas klęski żywiołowej na wyspie Karnikobar dziewczynka została zmieciona z brzegu przez fale. Przez 2 dni dryfowała na morzu na kawałku drzwi, dzięki czemu przetrwała. Ale jeśli będziesz pod wodą w momencie uderzenia tsunami, gratulacje! Pozostaniesz przy życiu, pod warunkiem, że nie jesteś na łodzi lub statku, tylko faktycznie pod wodą i wystarczająco daleko od brzegu, jak Japonka Akiko Tada, która nurkowała w pobliżu Sri Lanki podczas tsunami na Oceanie Indyjskim w 2004. Zapewniła sobie przetrwanie, będąc tak naprawdę w centrum wydarzeń. Stało się tak, bo tsunami zwykle koncentruje całą energię w pobliżu wybrzeża. I pamiętaj, że tsunami nie kończy się, gdy zawróci. Katastrofa doprowadzi do zniszczenia budynków czy infrastruktury oraz braków w wodzie pitnej i żywności. Ocalałe osoby doświadczą zapewne zespołu pourazowego, stresu, traumy, głodu, zimna i braku mieszkań czy leków. Najlepiej być przygotowanym na najgorszy scenariusz. Tilly Smith nie tylko przeżyła tsunami, ale stała się też sławna dzięki swojemu bohaterskiemu wyczynowi. Dziś ma 22 lata i podróżuje po świecie, nauczając o ryzyku związanym z takimi katastrofami. Ty też zadbaj o siebie i swoją rodzinę, gromadząc niezbędne przedmioty oraz apteczkę pierwszej pomocy. Zapauzuj filmik i zapisz sobie tę listę rzeczy koniecznych do przetrwania. Umieść całe wyposażenie w hermetycznej torbie, którą włożysz do łatwo dostępnego plecaka. Tak na wszelki wypadek. Mam nadzieję, że to Ci się nie przyda.